Natomiast teraz wśród tych ludzi, którzy mieszkają w Pariacoto, którzy poznali męczenników, ten kult jest bardzo głęboki. To znaczy ta relacja do męczenników jest bardzo głęboka. Dla mnie było wielkim zdumieniem. Teraz na przykład mieliśmy z 3 tygodnie temu spotkanie z grupą <clears throat> świeckich, którzy należą do naszego dekanatu. I zebrałem ich wokół grobu męczenników i opowiadaliśmy o męczennikach, o beatyfikacji. Dałem im krótki tekst, który traktował o Zbyszku i Michale. Oni wszyscy płakali. Jak mówili to, co przeżywają w tym momencie, jak bardzo ich to inspiruje do tego, żeby trwać w Kościele i dawać świadectwo. No dla nas to są rzeczy, które, tak delikatnie mówiąc, zaskakują. Jak na poziomie ducha to ta komunia z męczennikami szybko nabiera takiej głębi, którą my kazaniami nie jesteśmy w stanie <laughs> nie jesteśmy w stanie jej sprowokować. I dlatego wydaje mi się, że naszym zadaniem jest oferowanie tego miejsca, bo ludzie doświadczą i Duch Święty, który tchnie gdzie rzeczywiście chce i jak chce. Jestem przekonany, że natchnie te osoby, które będą odwiedzały Pariacoto do czegoś. <laughs> Na pewno dobrego. I to jest nasze zadanie.